Cześć! Ja robię reportaż o festiwalu Mi się tu podoba. Słyszałeś coś o nim?
No trochę.
Co słyszałeś?
Że tu ma być przez 3 dni. To wszystko praktycznie.
I co, wybierasz się?
A nie wiem, zobaczymy jeszcze, co będziemy robić.
Mhm. A z Tuczna jesteś?
Tak.
I co myślisz o takim festiwalu w twoim miasteczku?
No, trochę osób przyjeżdża. Jeszcze mieszkam niedaleko tego, więc tak trochę głośno jest, więc i tak będę musiał iść. I tak słyszeć będę wszystko, więc.
Ale podoba ci się to, czy ci się to nie podoba?
No, może być, mnie to tam nie przeszkadza.
Mhm. Cześć! <laughs> A przyjdziecie w ogóle na festiwal? Dzięki!